Ulicy w Piekiełku. Msze święte dzień poprzedni w zwykłym porządku. Bóg zapłać za ofiary składane na renowację ołtarza. W tym tygodniu zostały zdemontowane kolejne elementy do renowacji oraz zaimpregnowano ołtarz środkami przeciw drewnojadom. Jutro odpust w górze Świętego Jana i Jodłowniku. We wtorek w Jurkowie na Matki Bożej Nieustającej Pomocy. W czwartek uroczystość Świętego Piotra i Pawła, msze święte o szóstej, ósmej trzydzieści, dziesiątej i osiemnastej w kaplicy w Piekiełku o godzinie siedemnastej. Ofiary składane w tym dniu na tace tak zwane Świętopietrze przeznaczone są do dyspozycji Stolicy Apostolskiej. W tygodniu w środę poprowadzenie różańca prosimy Róże Kobiet Świętej Wiktorii, zelatorka pani Grażyna Dyrek. W pierwszą sobotę miesiąca msza o Niepokalanym Sercu Najświętszej Marii Panny o siódmej, o dziewiętnastej msza święta i kolejne nabożeństwo fatimskie, które poprowadzi ksiądz doktor Jakub Kuchta. piętnaście minut wcześniej medytacja maryjna. Na nabożeństwo fatimskie zapraszamy szczególnie młodzież, która przyjęła sakrament bierzmowania oraz ich rodziców. Zapraszamy również członków Żywego Różańca w ramach zmiany tajemnic różańcowych. Msza święta na cmentarzu tradycyjnie w drugą niedzielę lipca, czyli dziewiątego. Apelujemy kolejny raz przy okazji sprzątania grobów nie wyrzucać śmieci na skarpę pod cmentarzem, by zostawiać śmieci w kontenerach do tego przeznaczonych. Szanujmy miejsce spoczynku naszych bliskich i naszą parafialną własność. Przyjmujemy zapisy na czterdziestą pierwszą pieszą pielgrzymkę tarnowską, która będzie pielgrzymować od siedemnastego do dwudziestego piątego sierpnia na Jasną Górę pod hasłem Wierzę w Kościół Chrystusa. Pielgrzymowaniu z grupy numer piętnaście świętego Jacka w duchu wynagrodzenia, powierzenia swojej intencji oraz prośbą o dar pokoju. W lipcu wyruszy po raz dwunasty międzynarodowa piesza pielgrzymka z Węgier do Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach. Pielgrzymka tradycyjnie pragnie zatrzymać się w Tymbarku. Pielgrzymi przybędą do nas w czwartek, trzynastego lipca. Zapowiedziało się około pięćdziesięciu osób. Prosimy o pomoc w ich przynocowaniu. Osoby, które zechcą podjąć ten uczynek miłosierdzia, prosimy o zapisy w zakrystii. Zachęcamy do czytania prasy katolickiej. Prócz tygodników jest także nowy numer Małego Kościoła Niedzielnego. W tygodniu w liturgii Kościoła we wtorek Matki Bożej Nieustającej Pomocy, w środę wspomnienie świętego Ireneusza biskupa i męczennika, w czwartek uroczystość świętego Piotra i Pawła. Proszono nas o ogłoszenie już w sobotę rozpoczęcie Wielkiego Odpustu Tuchowskiego, który będzie trwał do dziewiątego lipca. Dokładny program odpustu znajduje się na plakacie. Od pierwszego czerwca bieżącego roku trwa rekrutacja na studia magisterskie z teologii na Wydziale Teologicznym Sekcja w Tarnowie. Szczegółowe informacje można znaleźć na stronach Wydziału. Intencje mszalne na ten tydzień: w poniedziałek o siódmej za zmarłego Andrzeja Lubańskiego. We wtorek o siódmej za zmarłą Ewę Dębską, w środę o siódmej za zmarłego Stanisława Kęskę. W sobotę w intencji członki Róży, Świętej Wiktorii i ich rodzin o dziewiętnastej. Ksiądz Grzegorz Klis od pierwszego lipca będzie sprawował msze święte gregoriańskie za świętej pamięci Anny Gize. Ponadto w tym tygodniu zbliżającym się poza parafią msze święte ofiarowane za zmarłych Annę Gizę, Marię Piętoń, Bronisławę Mrozek. Msza święta w Pogrzybowie za świętej pamięci Piotra Malarza przez pomyłkę zostały opuszczone następujące intencje: od Anny Malarz, od Agaty i Stanisława Malarza z rodziną, od Elżbiety i Pawła Koniecznych z dziećmi, od Teresy i Józefa Hojda z rodziną. Za pominięcie ogłoszenia bardzo przepraszamy. W minionym tygodniu w naszej wspólnoty odszedł do wieczności świętej pamięci Piotr Malarz z Tymbarku. Powierzajmy go miłosierdziu Bożemu. Dobry Jezu, a nasz Panie.